Och, witajcie! Tak super, że mam nowe pet shopy! No i właśnie o tym mowa. A, i jeszcze niedługo czeka was niespodzianka. Okej, to teraz wam pokażę pet shopy, które dostałam. Nie, nie kupiłam, dostałam. Na początku tylko i pokażę wam dwa pet shopy, które wam nie nagrałam, a które kupiłam, ok? No to są te kupione. Sarenka! Nie pamiętam, jakie ma imię, ale mam to wszystko zapisane w takim notesie jakby. To jest nasza sarenka. Sarenka sobie... Ała. Niech sobie poleży. Tu. Okej. I jeszcze drugi pet shop to kupiłam już, nie wiem, z miesiąc temu, ale sorry, że nagrywam, no bo ktoś mi napisał, żebym nie nagrywała filmików z roku. Po prostu nie mogłam wtedy nagrać i chcę teraz nagrać. No, nie, że się chwalę czy coś. Okej, drugi pet shop. No, wiem, że nazywa się Rosie. Okej. Jest. A teraz te pet shopy, które dostałam. Uwaga. Taka świnka morska, czy jakiś chomiczek, taki jakby czterokolorowy. Bo tu ma dwa kolory i tu ma jeszcze takie dwa. No. Okej. Pszczółeczka. Taka ładna, mała, jakby kolorowa bardzo. Dobra. No to już mi się tam poprzewracały i ten, i kotyk. Jeśli ktoś oglądał film Dusty i Daisy Lecznica, no to pewnie poznaje tego kotka. Może inny ma trochę kolor. Tak. I nazywa się Lona. Lona. Tak jakoś. A teraz poczekajcie chwilkę, można przewinąć, a ja przyniosę notes, w którym mam zapisane wszystkie imiona.
Patrzcie, zobacz.
Taki notes, który dostałam bardzo dawno, futerkowy, więc jest milutki. Przód ma taki, no. Wtedy akurat jeszcze była malutka, więc no. Cicho. Okej, tu jest kłódka oczywiście była, tylko ją schowałam, żeby się nie zgubiła. No i tu mam zapisane ten, takie jakby różne rzeczy. Chcę dać trochę wyżej. No i tak, tu mam 83 imiona, tak, 83 pet shopy. Teraz tylko wam pokażę. Tu mam też napisane imiona. I tu. I jeszcze tu. Okej. No. To już nie, to już nie. No, to było jakby taki notatnik, no ale zmieniłam to na... Kto nie chce oglądać, to niech już wyłączy filmik, bo teraz będę gadać o takich różnych nowościach i pet shopach. Chyba że zrobię oddzielny filmik. Okej, no to rozrobię oddzielny filmik. Pa!